Dzień dobry.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Tylko na naszym kanale.
Dzisiaj mamy myśliwca, w który, który ma takie śmigiełko i on może bardzo daleko latać.
I mamy myśliwca. Hmm. Hmm. Lata.
Na przykład yy,
Stąd bardzo daleko. Dobra, czyli...
na dwa metry chyba.
Czyli możemy otwierać. Tu mamy e, ładowarkę. Tu jest tak zawiązane tym, tak jakoś, no ja to zaraz odplątałem, teraz tylko dam, no i trochę to lata.
Tutaj mamy kartę pamięci. Samolot jest gotowy.
Trochę.
Patrzcie się, jak kręci się śmigło.
Dobra, jeszcze wyłącz. Do...
I miga, i miga tu światełko.
Teraz spróbujmy rzucić. Dobra.
Patrzcie się, jak lata. Yy...
Odrobinę. Ja spróbuję złapać.
I teraz będzie próba.
Tak. Ja spróbuję złapać.
O nie.
Tak samo była.
I rzucamy po naładowaniu.
Łapać!
Wow, coraz wyżej idzie. Uh.
O, kręci mi się w głowie.
Wow, super.
Jeszcze raz!
No dobra. Ja go, ja go wyłączę, ja go wyłączę.
Śmigiełko.
Bo trzeba wyłączyć i włączyć.
Boję się, że gdzieś... Oj.
O, już słabnie.
Wow!
Gdzieś jak lata, trzeba go wyłączyć. Ała.
Mówiłem do ciebie!
Ło, zaraz zleci coś.
Dobra, chłopaki, pożegnajcie się.
Pa.
Pa!